Cześć, witam Was w ogrodowej minutce. Dzisiaj opowiem Wam o Betuli penduli, czyli brzozie brodawkowej, często nazywanej pospolitą. Brzoza dorasta do dwudziestu metrów po kilkunastu latach. Jej pędy mają płaczący pokrój. Kora brzozy jest niezwykle ozdobna dzięki białemu kolorowi, ale pamiętajcie, że młode okazy mają korę brązową. Liście brzozy są lekko trapezowate i poszarpane, a między nimi możemy zobaczyć kotki, czyli kwiatostany brzozy, znienawidzone przez alergików. Brzoza nie ma wielkich wymagań, wystarczy jej nasłonecznione stanowisko, jest niezwykle odporna na zanieczyszczenia powietrza. Teraz poświęćmy chwilę soku z brzozy. Wydobywamy go poprzez płytkie wywiercenie dziury w korze brzozy, około pięciu centymetrów. Zabieg wykonujemy przed wypuszczeniem liści przez brzozę, najpewniej w marcu. Wywiercenie nie jest bardzo szkodliwe dla brzozy, jeśli będzie płytkie i jedno na drzewo. Sok zawiera mnóstwo witaminy C w sobie, dodatkowo jest słodka. To tyle na dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania i oglądania innych moich odcinków. Widzimy się następnym razem. Hej!